Samych spódnicach ziemia pękana zieja, rodzi się południca, taki w jej warkoczach drzemią, gdy spękana słońcem ziemia, jak ta wola, co od Boga chodzi gdzieś po swoich drogach. Dobra, skończyłem. Ciągam kosę po strzale, nie wiem czemu, taki odruch dziwny. Bombę mam. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. A te wisiorki da się zdobyć jakoś za darmo?
Tak, wisiorki tak, bo są w karnecie, w kontraktach.
Inne?
Wisiorki się da.
<laughs> Spierdalaj.
Zaczynam.
Śmieciu. Ty głupi śmieciu. Kurde, no czemu się tak odbiło?
O kurde, ty jak się zgrało!
Napław mi to! Napław mi fułę! Bo zajebie ci bułę!
Kam idź. Zrobić troszkę spermy.
Tutaj?
I to wiesz.
Ejsik!
Dobra.
O kurde, co jest?
Zrobiłam się.
<laughs> Why you have 5, 6, 17?
<clears throat>
Shut up.
Siema.
O!
Jak wychodził ze szkoły, to mi zapierdolił wycieraczkę i musiałem go gonić. Wycieraczkę się zapierdolił.
<laughs> Bawi.
Jestem zły. To odjął mi subskrybera. Wczoraj! Kto to zrobił? Jeszcze wczoraj były 24, a dziś są 23! Kto to zrobił? Przysięgam wam, się dowiem, kto to zrobił. I wam zbanuję konto, ale macie propozycję. Jeśli jutro znów będą 24 subskrypcje, to was nie zbanuję.
O, ty zabiłem go? Co? Co?
Piękny jesteś.
Ale git był.
Jakby ludzie na ciebie patrzyli, to by tak niesmakiem.
Dzięki!
<laughs> Co to było?
Rzędu.
AWP to z CS-a jest?
A nie ty, impostor dostał MVP, co jest? Za co? Za 15 wyjebek? <laughs>
Jesteś...
Co to było? <laughs> Adaś maszynę odpalił jakąś, Adaś to robot.
Założę sobie, weźcie uszy zatkajcie, bo założę sobie piankę w mikrofon.
Nie mogę.
Dobra, już założyłem piankę.
Nie mogę.
Czy tą gąbeczkę taką, wiesz, jaką.
How old are you, old man?
7.
O kur... Co? Co?
Right. You shut the fuck up! No!
Nie mogę.
Are you not shut up? Hee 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 hee. Shut the fuck up, you fucking mute! I mute you! I mute you!
I wszedł w tego smoka, to mądre było?
Nie. Nie, bo płuca sobie psuje.
Lecimy dookoła.